Ten domek je tak naprawdę tak troszeczkę wymarzony, dlatego że my sme mieszkali tutaj kawałek obok, sme wynajmowali sobie mieszkanie, chodziliśmy na spacery i w jednym momencie sme zobaczyli taki naprawdę piękny, stary domek, taki ciepły z atmosferą, z historią, nie? Jakbyśmy zawsze chcieli, taki malutki, nie za duży, a nie za mały. Myśmy sobie myśleli, mm, to było fajne mieszkać w czymś takim, nie? Sobie zremontować tak, jak się nam podoba. To chyba nie, to nie, to nie może być na sprzedaż. No i potem wyjechałem do Indii.
Miesiąc później siedzę u koleżanki, tak otworzymy tą gazetę, szukając mieszkanie, wszystko, a tam zdjęcia z tego domu. Zadzwoniłam do Macieja, do Indii, tak szybko, kupię ten dom. No i tak kupiłam to. Maciej nic nie wiedział, kupiliśmy to. Ja się nazywam Dita Berkeley. Ja się wychowałam w Barcelonie, w Hiszpanii. Potem studiowałam w Londynie, w szkoła teatralna. Moja mama jest Duńka, a mój ojciec Anglik. Jestem tutaj we Wrocławiu już osiem lat. Pracuję w zespół teatralny, który się nazywa Teatr Zar, jako aktorka w Instytutu Grotowskiego na rynku we Wrocławiu. No, a Maciej też tam pracuje.
Tak, też jestem aktorem, jestem ze Słowacji, z Bratisławy i jestem we Wrocławiu już od czterech lat.
Mhm. Tutaj ten dom był, był w tym domu dużo małe pokoje. Ja bardzo chciałam, żeby otworzyć przestrzeń, żeby ten salon, a ta kuchnia byłoby jeden, jeden miejsce, jed, jeden pokój, powiedzmy. I że mm, centrum kuchnia byłoby bardzo takie ciepłe i bardzo y, socjalnie.
Tutaj sme się jakiś czas zastanawiali, jak zrobić podłogę w kuchni, żeby szukaliśmy płytki, które się nam podobają. W końcu sme się zdecydowali, albo znaleźliśmy taki spos- sposób, że istnieją takie, takie podłogi. To są cementowe wylewki, które są jakby jak jedna, jak jedna płaszczyzna. To jest normalna cementowa wylewka się zrobi i na to się położy trzy milimetry szeroka specjalna wylewka, i e, która się zaciera specjalnym e, olejem, który jest zrobiony z kamienią z Brazylii.
Ja chciałam, że, żeby ta kuchnia była z drewna zrobiona, dlatego że dla mnie jest bardzo ważne, że, żeby się mm, pokazywało, że, że się żyje w tym domu. To znaczy, że wszystko, co się dzieje na drewno, tak, tak zostanie, nie? Wszystkie dobra energia, źle energie, wszystko, nie? To tam zostanie w tym drewno, wszystkie rysunki, wszystko. Także ja nie lubię, jak, jak dom jest wszystko czysto i uporządkowane, tylko że tam się normalnie żyje. Ta podłoga tutaj jest oryginalnie z tego domu. No, na cały dom spróbowaliśmy jak najwięcej zachować, co się dało.
Tutaj w salonie e, sme z podlogami zrobili tak, że sme ich tylko, tylko sme dali wyszlifować stare drewno. A wyszła, wyszedł taki piękny pomarańczowy kolor, tak sme się zastanawiali, co to za drewno, lebo naprawdę, naprawdę piękne drewno, szczególnie jak się zaolejowało. To sme sa pýtali panów, którzy się znają na drewno, i że to jest sosna syberyjska, to jest sosna, która jest bardzo twarda, dlatego wytrzymała prawie sto lat.
W tym domu też mamy różne, dużo takich różne rzeczy z, z podróży. My bardzo lubimy y, tak akumulować piękne rzeczy, które, które widzimy, jak podróżujemy. Mamy na przykład lampa z, y, z Egiptu, z Kairze, który kupiliśmy w targu. Y, mamy dywan z Maroko, dwa dywany, jeden na strychu, tam gdzie śpimy w sypialni, a jeden tutaj w salonie. Y, mamy ten papier, który jest w kuchni, y, to jest z Korei, też kupiliśmy. I w ogóle ja mam dużo y, materiał, y, który moi rodzice mi dali. Ten na przykład akurat jest z Hiszpanii, z, z Danii, ale w Hiszpanii oni często używają taki materiał, to jest do, do stołu, obrus do stołu. Ale to w Hiszpanii używają często na, na oknie. I właśnie jak teraz mi nie było, Maciej dał coś innego na oknie, także, także to dam, bo
Także to zmienić.
te, te kurtyny dają bardzo fajne światło, bo jednak, jednak jest światło bardziej delikatne. Mi się podoba bardzo. Niektóre meble są stąd, z targ staroci. W ogóle są tyle piękne meble w te targ, targi staroci tutaj w, w, w całej Polsce, myślę. Nawet pianino znalazłem w targ staroci, w jakiejś przyczepa siedział.
Z Korei Południowej sme sobie przywiezli papier. E, oni tam mają bardzo piękne, tradycyjne papiery. I sme ho przykleili tutaj do, do wyspy kuchennej. Niestety e, nasz kot ho troszeczkę zniszczył. To znaczy, że teraz spróbujemy dać naszemu kotu drugą szansę i poprawimy tą wyspę kuchenną.
Zaczynamy od wybierania papieru. W tym jest zawsze problem,
To ten, ten sme wybrali.
ale myślę, że będziemy ten to używać w końcu.
Tak, tak.
Ale potrzebujemy pineski.
No, tak zawsze jest. Człowiek coś planuje i w końcu sprawdzi, że jest troszeczkę inaczej, że jest potrzebne jeszcze, co sme nie przewidali. Nie przewidali. Pineski. Dobrze trzymać. Tak przynajmniej na chwilę. Jeszcze obtniemy. Ale no.
Okej.
Tak. Dobra.
Trzeba troszeczkę obciąć.
Jak już mamy wszystko wymierzone, to obcinamy. Jak widzimy, deska nam jest po to, żeby nie pociąć stolu i listwa, żeby prosto obcinać. To tylko te kawałki papieru, co tutaj przeszkadzają, zdejmuję. I teraz kleimy papier. No i kleimy. Tak po stronie, żeby złapał rok i koreańska gazeta chyba, raczej może chińska, dlatego że są tam jakieś chińskie literki. We wrocławskim mieszkaniu.